Odcinek 15 Cities Skylines na kanale TheBBRcast, a ja jestem Boogie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, starych i nowych widzów. Zapraszam wszystkich do subowania i komentowania, uwielbiam odpisywać na komentarze osobiście, a jak nie, to kolejnych dwóch kumpli. Zapraszam też do oglądania Q&A, byście wiedzieli, kto jest kim na tym kanale. Co mieliśmy? W sumie ja nie miałem żadnego pomysłu. Kończyłem temat o Barcelonie przez ostatnie chyba dwa odcinki albo coś takiego. Jedynie, czego jedynie nie wspomniałem wcześniej, co jest moim ostatnim podpunktem o Barcelonie, to tak walne z Grobilu to jest kolejka górska. Ja to nazwałem sobie kolejką górską. Są dwie, o których pamiętam. Ja jechałem jedną z nich, a są autentycznie może więcej tak naprawdę. Nie jestem w stanie powiedzieć, bo nie pamiętam. O co chodzi? To jest to kolejka linowa. Wsiadasz w wagonik i wysiadasz w innym miejscu. Jedna jest w takim miejscu przy górze. Przy górze jakiejś tam, już nawet nie wiem. I wjeżdża się na samą górę, tam jest jakiś fort i z góry się patrzy na cały port barceloński, łącznie z pomnikiem Kolumba. Jak mamy kolumnę Zygmunta, to oni mają kolumnę Kolumba. Bardzo też ciekawa zabudowa, że tak powiem. Ciekawy pomniczek. Dodać, co mogę dodać? Czekajcie, może to wybudujemy jakąś drogę. Tu już jest. O. <laughs> Gdzieś tak, myślicie? Kurde, trochę... Czekajcie, bo się aż mnie zatkało, bo nie wiedziałem. A kurde, krzywo, niech im kuźwa będzie. Może w tą stronę. Nie wiem, czy to dobry pomysł, no ale jest jak jest. Ja na siłę próbuję robić tak, żeby te drogi były wszędzie, że tak powiem, równo. Nie wiem, czy to dobry pomysł, czy zły. Nie mam pojęcia. W każdym razie mogę tutaj coś wybudować chyba zaraz. Okej. Dobra, to mamy tu już dużo. Teraz będziemy mogli jeszcze trochę, może trochę pobudować domów jakichś tam. A, bo jeszcze tutaj, czekaj, bo ten chyba region trzeba rozszerzyć, rolniczy. A może nie. Może troszeczkę.
To już chyba nie trzeba dalej, nie? No, niech będzie. Żeby żyzne ziemię. Okej. Tak, czy bliżej? Kurde, nie wiem, nie mam pojęcia. Trochę czuję zagubiony. Okej, to tutaj jeszcze walniemy farmy jakieś. Wiecie co, może to wyczyszczę i zrobię zwykłą farmę. O, takie coś. Takie? Chyba będzie dobrze. Czemu tu prądu nie ma? Jak to nie ma prądu? Prądu nie ma, bo się skończył? No, faktycznie, ja pieprzę. Kolejne trzeba elektrownię stawiać. Postawimy zaporę. O zaporze wcześniej mówiłem. Podobno im wyższa zapora, tym więcej prądu zrobi. I teraz zobaczymy, co się stanie z tymi. Czy jak woda opadnie, czy coś będą fruwały w powietrzu, czy coś będzie widać tak generalnie. A tutaj będziemy widać, ładnie się woda zbiera. A tu już widać, że idzie do góry. A tu kable idą pod. Fajnie to zrobione. No i tu jest też droga przez zaporę, jako most. Ale popatrzcie, popatrzcie, to jest jakieś takie oszukaństwo, bo niby woda się zmniejszył poziom. Ludzie, on się zmniejszył do takiego poziomu, że w ogóle nie ma tej wody. <laughs> Holy fuck. Ja pieprzę, gdzie ta woda? A, jeden z widzów, nie ma racji. Nie lata w powietrzu. Po prostu jest do samego dna dobudowane. Ale <laughs> czemu tej wody nie ma? I co, i teraz tylko ścieki tu wszędzie się <laughs> Jezu. Zablokowałem rzekę. No najnormalniej w świecie <laughs> zablokowałem rzekę. Tylko ścieki powstają. Ale czy ta woda tutaj powstanie? Czy wybudowałem to za wysokie, czy coś?
Nie no, jestem troszeczkę zaskoczony. Mówiłem o tej Barcelonie i tej kolejce, a teraz nie wiem za bardzo, co zrobić w tym miejscu. Chyba za wysokie to zbudowałem. Da się to przesunąć, czy coś? Przenieść budynek? Nie. O kurde, no tyle pieniędzy i poszło się wszystko pierdzielić. Czegoś takiego jeszcze nie na coś takiego nie zwróciłem uwagi. No już nie klikam, te durne tweety, zamknijcie się. Sewerage, wszędzie ścieki. To nasze morze tam to będzie jednym wielkim ściekiem wkrótce. Te prądu ile wytwarzają? Niewiele, bo nie mają prawie wody. Czy no tam prądu, czy cokolwiek. A to tutaj mają lokalne podtopienia. Co to jest napisane? Budynek zalewa woda. <laughs> No dobra, no to muszę to zburzyć. Co i tsunami, tak? Zbudujemy to jeszcze raz. Kurde, kurde, tyle pieniądzów skasowałem przez to. Szczerze jestem... <laughs> Nie powiem, że jestem zniesmaczony tym, co się stało, bo w sumie nie, ale jestem mega zaskoczony tym, co się stało. <laughs> Bo się autentycznie tego nie spodziewałem. Może teraz trochę tutaj się woda opuści. To powinno zacząć to działać chyba jakoś. Dobra, zostawmy to może na razie. Niech te ścieki, niech to wszystko się zrobi samo. Kurde, to bym jezioro całe zrobił. Ja pierdyle. No nieważne. Niech to tam się robi, niech się natura sama naprawia to wszystko. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. <laughs> Człowiek popsuł, natura niech to naprawia, prawda? Okej. A co do tej kolejki w Barcelonie, no to drugą kolejką jest z portu na taki półwysep można wjechać. Ona kosztuje co 17 euro, jest strasznie dużo tak naprawdę. Znowu jak dla trzech osób to jest to bardzo dużo. Co tu się dzieje? Ja pierdyle. To jakiś tsunami idzie. <laughs> Ta woda się cofa, jak zawróciłem rzekę, jak u ruskich. No i tą kolejką można dojechać do portu, że tak powiem, bardzo głęboko w port i przede wszystkim nad wodą się jedzie w pewnym momencie i co całkiem taki fajny, fajny efekt. A tu nigdzie prądu nie ma. Prądu nie ma, bo go wszędzie brakuje. Wszędzie go brakuje, bo tu się coś, kurde, dziwacznego porobiło z tą rzeką.
Nie wiem, co ja mam tutaj zrobić. Och, kucia fajat. Co tu się narobiło z tą rzeką? Co tu się narobiło? Tych już nie podtapia, ale za to tutaj woda zawraca. Nie wiem, co tutaj się narobiło. No nic, zostawimy to, ale nie, no nie mogę, bo muszę w takim wypadku inną elektrownię gdzieś walnąć. Ja pierdyle. Dawaj, mamy tutaj elektrownię ropną. Ty, czekaj, co oni tu nie mają? Brak wystarczającej ilości opału. A skąd ja mam ten opał wytrzasnąć? A myślałem, że on się będzie i tyle. Gdzie ja go mam kupić? Jak ja tu mam jeszcze inne elektrownie? O, kurde, no. Nie, nie. Szacowana produkcja 9 MW. 9 MW to oni sobie mogą wsadzić do dupy. O, może tu się chyba zaczęło coś normować z tą wodą. Tak mi się wydaje. To może zaraz... O, robi prąd, robi prąd, robi prąd, robi prąd. Dobrze, 30 MW. To jest ciągle za mało, żeby ożywić moje miasto. Ale może powinno starczyć jakoś tak prawie, ledwie. Więc o kolejce już wspominałem górskiej, o plaży wspominałem w Barcelonie. To wydaje mi się chyba wszystko na temat Barcelony samej. Jedynie co mogę wspomnieć, to kolejny raz bardzo wam polecić, żeby to miasto odwiedzić. Następnym razem będę opowiadał o innych miejscach w Hiszpanii, którym ja generalnie jestem maniakiem Hiszpanii. Bardzo ją, bardzo ją lubię i będę tam jeździł. Byłem już wielokrotnie i będę jeździł pewnie jeszcze kilka razy pewnie pojadę. Może tak zrobimy. Jak to nie lubicie drogi? Każdy lubi drogi. Tutaj pewnie dalej są korki. No, wąskie gardło jest. Nie wiem, co, nie mogę tego przerzucić, ale zostało już tylko 78%. A wiem, o, czekaj, ile jest w użyciu? Śmieciarki w użyciu, dobra. Może tu zbuduję spalarnię w jakimś tym miejscu. Miejsce jest zajęte. Jak to jest zajęte? O. I może będą teraz stąd wozić tu jakoś, nie wiem, może magicznie. Tu ciągle jest korki, a tu mi się trochę ludzi wyprowadza, ale dobra. I dużo śmieci. No ze śmieciami to nie myślałem, że będę miał aż taki wielki problem. Śmieci wszędzie, śmieci wszędzie. Uuu, ma być prosto, Holender. Czekajcie, bo to nie ta droga.
Kuźwa, co ja zbudowałem? Co ja tu wcześniej budowałem? Drogi mnie... A, to budowałem. A jaka jest różnica? Chwila, tu jest co? Prędkość 60. A tu prędkość 50. Zgłupiałem teraz. What? Coś mi tu... A, telefon mi pokazuje, że mi brakuje apu, czyli prądu. To może na razie jeszcze to wybuduję w taki sposób tą drogę, a jak się okaże, że to jest jakiś kiszka, to będę zły. No ale cóż, nie pierwszy i nie ostatni raz będę zły pewnie sam na siebie. Okej. Nie mogę to za bardzo wybudować, bo... Okej, będzie więcej dróg. Szczerze nie wiem, czy to coś mi to da, czy jest to jakiś sens logiczny mniej, bardziej. Chwilę, zobaczmy, jakie to są grunty może najpierw. Grunty, gdzie to było? Gdzie to było? O, zasoby naturalne. Tutaj dalej są lasy, to jakbym kupił, to może jakieś lasy można by zrobić i trochę innych rzeczy. Tutaj są wszystko farmy. Tu też. A gdzie to się... A to niebieskie to co? Rudy. O, tu można by kupić, żeby mieć jakiś przemysł wydobywczy, żeby mi nie brakowało ropy na przykład. A rudy, a ropa? Holender, gdzie jest tu jest jakaś ropa? Tu są rudy. Ropa to jest ciemny kolor. O, tu jest ropa. No to wiem, w którą stronę będę szedł. Wiem, w którą stronę będę się udam. Spalarnię śmieci kolejną tutaj zrobimy. Nie wiem, w którą stronę, bo jak tutaj będę budował dalej, no to... No kij, zrobimy ją na razie tutaj, a jak nie będzie pasować, to wtedy coś z tym zrobimy. I tutaj też można by zrobić przez most jakiś. Myślałem, że tu się już mapa kończy, a to jest jeszcze spory kawałek. No nieważne w każdym razie. To jest odcinek 15. Jak się znaczy już go kończyć jeszcze, jeszcze nie? Chyba jeszcze nie. Może tutaj zbudujemy jeszcze trochę przemysłu.
Ciężkiego. I jakąś drogę, sądzicie? Brak połączenia? Gdzie? W którym miejscu? Sorry. Co? Gdzie tu się coś dzieje? Brakuje prądu? Nie, no jest wszystko w porządku. Coś mi tu straszyliście. Ale jest chyba wszystko ok. Ale z tą rzeką to... <laughs> Haha, to faktycznie mnie zaskoczyło. Naprawdę mnie to zaskoczyło. Nie wiedziałem, co się dzieje. Chyba nikt nie wiedział. Może nawet i autorzy gry nie wiedzieli, co się dzieje. Czemu tu nie da się? Co to jest napisane? Co to jest napisane? To miejsce już jest zajęte. A, chwilę, co to jest? Nie. Nie. A, czyli ciągle chodzi o to cholerstwo. To cholerstwo nie ma, ale już 71%, czyli jak zejdzie do zera, to będę mógł to gdzieś przenieść dalej. Tak mam nadzieję taką przynajmniej. Czego nam potrzeba? Trzeba nam mieszkań, z tego co tu widzę. A skoro potrzeba nam mieszkań, ale nie bardzo chcę budować tylko małe domki. Chcę tylko już duże i większe i już w ogóle nie będę robił małych w takim wypadku. I tu jeden, tu dwa, tu trzy, tu cztery, tu pięć, tu sześć. A jak szalejemy, to szalejemy. A jak coś zostanie, to zrobimy tam jakieś ofisy, czy o... Mamy tutaj trochę zostało miejsca. Tutaj jeszcze... O, znowu helikopter lata. Ciekawe po co. Wczoraj w nocy latali. Podobno jakieś gówniarze ukradły samochód i się rozbijały po mieście samochodem i ich ścigali. Kurde, jak w jakimś programie typu Gliniarze. A teraz chyba już domów nam nie potrzeba, ani biznesów. Patrzmy jak z wodą. A, to akurat, kurczę, patrzcie, no państwo. Okej. Chwila. Ach, kurczę, nie uda mi się. Czy to musi być połączone w jedną lub w drugą stronę? Czy jest utrzymanie tej rury tak naprawdę koszt? Koszt komórka, a nie jest utrzymanie. No ale mamy 4800, 4900 w tej chwili. Nie ma tragedii, więc jest dobrze.
Może tu byśmy trochę przemysłu walnęli w tą stronę. Jakie tu są ziemie? Żebyśmy sobie... O, nie to chodziło. Tu nie ma żadnych. Tu dalej są lasy i to w tamtą stronę faktycznie może iść przemysł, jakby potrzeba było. Okej. To może doprowadzimy tu drogę jakąś. Co mi to da? Okej. Zbudujemy drogę tu w jedną stronę, tu w drugą stronę. Jak kiedyś kupię tu wyżej, to dołączę to jakoś w tym miejscu, albo przeskoczę, albo zrobię rozjazd. O, mógłbym zrobić rozjazd, żeby nie było takie coś w tym stylu, takie fajnioche. Może mi się uda, pewnie mi się nie uda, no ale niech wam będzie. Moje będzie wyglądała pewnie jak jakaś totalna poczwarka. No więc zbudujemy tutaj, pozwolimy im takie coś zrobić. I tutaj już zabrakło już pewnie prądu. To miejsce już jest zajęte? Przez co? Dobra. Już jest. Tutaj jakieś drogi bym zrobił, czy nie bardzo? Powinienem tu dołączyć? Chyba tak. Może niezbyt często. Tak jak to tam gdzieś pisali. Okej. Tylko niech będzie. Tu coś jeszcze jest innego takiego, że tak powiem? <laughs> To są dopiero wygibasy, żeby SimCity na coś takiego pozwalało. Akurat. Na pewno, na pewno, na pewno się nie uda. <laughs> SimCity pozwala na wszystko, tylko nie na to, co autentycznie chcielibyśmy. A, nie mają tutaj wody, więc możemy im szybko dostarczyć jakąś rurkę. Okej.
To miejsce już jest zajęte. O, teraz jest dobrze, teraz jest dobrze, teraz jest dobrze. Mają zamach skór. <clears throat> Budynek płonie. No wiem, że płonie, ale potem mam straż pożarną. Jak to jest z tą strażą? Z tą strażą nie jest najlepiej, powiem wam szczerze. Możemy wybudować sobie jakiś mały strażacki domek. Ale nie, no tragedii nie ma. To nie ma co się pindolić jeszcze z tym, żeby to było coś jakieś. A jak tam szpitale? Stan zdrowia lepszy niż był wcześniej. Czy potrzebuję szpitale w dzielnicach o takich raczej... A, zrobimy, co mi szkodzi, nie? Okej. Straż pożarna. Wybudujemy jednego lub drugiego. Okej. A, mieliśmy zająć się edukacją, szkołą i tak dalej, uniwersytety. No to popatrzmy najpierw na szkoły podstawowe. Tutaj w ogóle nie ma. To walniemy sobie jakąś jedną... Och, o tutaj są małe domki. Tu jedną sobie walniemy i chwilę, niech tylko te mordki sobie pójdą w cholerę. To zobaczymy, czy... I wtedy drugą można gdzieś walnąć tutaj. Ok, na razie starczy. Jeszcze high school jakiś by się przydał. High school niech będzie tu. Powiedzmy mamy wszędzie. No i uniwersytet. Uniwersytet trzeba... Jest to chyba duży budynek, tak mi się wydaje. Tutaj walniemy uniwersytet? Czy jeszcze gdzieś ciekawsze miejsce znajdziemy? Ja te wszystkie domki, te tutaj, to bym wymienił na te wysokie. Jak sądzicie? Kurde, wielgachny ten budynek jest. Gdzie ja go tu zmieszczę? To miejsce już jest zajęte. Tu brakuje droga. O. Tu mi pasuje. To jest faktycznie wielki budynek. Skurczybyk, no. Same domy. Dobra, to zbudujemy go tutaj. Uniwersytet jest, że hej. Mamy już edukacji trochę więcej. Mamy jakichś studentów? Patrzcie, uczniowie, już jest ich kilku. Dobra, wiecie co? To jest odcinek, koniec odcinka 15. Tak zastanawiam się, co będę robił w kolejnych odcinkach, ale w sumie jeszcze nie wiem. Chyba coś z prądem trzeba zrobić, bo tu faktycznie wszystkiego zaczyna brakować. Przydałoby się, żeby to miało większą wydajność, a nie tylko takie, no nie wiem. A to co, znowu wody nie ma? Susza jest, czy co?
No może jest i susza. Faktycznie tu jakieś mniej tej wody się zrobiło. A to co? Mostek jakiś. I jakieś firemki. Dobra, koniec odcinka 15. Ja jestem Boogie, kanał TheBBRcast Cities Skylines. Dziękuję bardzo za uwagę. Kliknijcie na odcinek 16. Dzięki, cześć.